Dzień dobry. Dziękuję za zainteresowanie ogłoszeniem. Tym razem przedstawiam... No. Dzień dobry. Dziękuję za zainteresowanie ogłoszeniem. Tym razem przedstawiam coś niecodziennego. Może ktoś zapytać, dlaczego to coś jest takie niecodzienne. Mianowicie rozmawiamy o Toyocie Auris z 2010 roku. Od tamtej pory przejechała 231 tysięcy kilometrów. Ma webasto. Oczywiście to nie jedyny plus tego samochodu. To jest po prostu coś naprawdę niecodziennego w samochodzie tej klasy. Z rzeczy istotnych w samochodzie zostały wymienione wszystkie oleje oraz filtry. Olej w skrzyni biegów, został wykonany serwis baterii hybrydowej, czyli wymiana całego uzwojenia, wszystkich tych rzeczy, które tam przewodzą prąd, aby bateria była zasilana tak jak powinna i służyła przez najbliższe lata, na przykład Tobie. Jedna mała uwaga, w przypadku tej jednostki napędowej zużywają się pompy wody i moim osobistym zaleceniem jest wymiana tej pompy przy przebiegu 250 do 270 tysięcy, bo po prostu przy tych przebiegach lubią się popsuć. Koszt takiej pompy oryginalny Aisina, ta, która idzie na pierwszy montaż, to około 1100 zł w tym momencie. Jeśli chodzi o wymianę, dwa klucze, dwie godzinki i zrobisz to sam, jeżeli jakkolwiek masz zdolności manualne. Co do wyposażenia, mamy tutaj bardzo, bardzo tłustą wersję. Ksenony wraz ze spryskiwaczami, oryginalne 17-calowe koła, system bezkluczykowy, kamera cofania. Środek wita nas półskórzaną tapicerką wraz z alkantarą. W środku znajdziemy nawigację, kamerę cofania, tylko teraz trzymajcie się fotela. Kurczę, nic się nie wyświetla. O proszę. Kamera jest wyświetlaczem w lusterku wstecznym. Po zrzuceniu biegu znika. Automatyczna klimatyzacja, która jest w tym momencie wyłączona, bo będziesz umieć. 4 elektryczne szyby, lusterka wraz ze składaniem, multifunkcyjna kierownica, AUX USB w schowku. Dodatkowym plusem są podgrzewane fotele przednie. I teraz tak, tutaj jest pilot od Webasto. Teoretycznie może się wydawać, że jest to zbędny bajer, ale wyobraź sobie sytuację. Mieszkasz w bloku, samochód stoi przed blokiem. Wstajesz rano, jest zima, za pół godzinki jedziesz do pracy. Wychylasz się przez okno, naciskasz guzik i samochód zaczyna się nagrzewać. Przy minus 15 stopniach wchodzisz do w pełni rozgrzanego samochodu. Kupujesz ten argument? Tak myślałem. Myślę, że takiego egzemplarza z tym wyposażeniem nie możesz przegapić. Także wyciągaj telefon, dzwoń, przyjeżdżaj do Legionowa i kupuj. Trzymajcie się. Cześć.